Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z Grand Theft Auto na moim kanale i dzisiaj będą próby czasowe. Tak, dzisiaj są próby czasowe. Już wszystko mam przygotowane, już teraz sobie patrzyłem. A teraz co? Lecimy do próby. Ogólnie to tutaj dam w prawym górnym rogu osobę, której zauważyłem te próby czasowe, żeby nie było, że coś zgapiłem albo coś. Nie? Ale ja w tym dobry nie jestem. Dobra. Wiem tylko tyle, że trzeba na przednim kole jechać, mam na wszystko wymaksowane na maksa. Więc będzie git. O, dobra. To jest właśnie najtrudniejszy moment na tych torach, bo tam są ciągle minimalne zakręty, a jednak na tylnym kole to się nie zrobi. Dobra. Ładnie. Dobra. Bachusowi to bardzo dobrze szło. Mam nadzieję, że mi też dobrze pójdzie. O shit, wybiło mnie. Ale dobra, już wróciłem. Tu po prawej jest już lotnisko Trevora. Ale dalej pojadę torami. Dobra. Nie udało się. Pierwsza próba czasowa nieudana. Coś czuję, że się będę wściekał. Kurde, wybiło mnie. W sumie Bachusowi jeszcze tam 10-15 sekund zostało mu. Więc mam nadzieję, że dam radę też tak samo. Więc teraz jedziemy. I no właśnie, na tylnym kole nie da się jeszcze tak dobrze skręcać. Dobra. Tylnie koło. Ale odfrunąłem. 102 metry. Nie wiem, że nada. Jeszcze mi chyba próby czasami jak nie zaliczy. Dobra, tu biegnę.
No i od nowa. Myślałem, że to jest łatwiejsze tak naprawdę. Kurde, nic nie widzę, dobra. Co jest? Co to było? Dobra. Dobra, teraz jedziemy na tylnym kole. Weźcie też pod uwagę, że ja tych prób czasowych tak naprawdę nigdy nie robiłem, nie? Więc może też dlatego tak słabo mi idzie. O shit, pociąg. To ma dodatkowe utrudnienie. Dobra, minięty. Dobra. Jednak tu nie przyjechałem na tylnym kole, ale tu się może uda. Dobra. Tu się muszę ustawić prosto. Dobra, zakręt lekki. No jesteśmy chyba w tym samym miejscu, co... Właśnie, tu wtedy się chyba wywaliłem. A nie, jeszcze dalej. Dobra. Teraz tu w prawo. Opadać. Dobrze. Opadnąć szybko, dobrze. O shit. No to jestem w dupie, no. W sumie 1 kilometr. Nie, nie zdążę już tego zrobić. Kurde, gdyby mnie tak nie wywaliło wtedy. A może? Jeszcze 15 sekund. Nie, nie zdążę. A może? Nie, za dużo mnie razy wywaliło mnie w powietrze. No, jeszcze się zabiłem do tego. XD. Więc się nie udało. Widzimy się po cięciu. Dobrze, widzimy się po cięciu. Teraz może mi się wreszcie uda. Super. Dobra. To nie ma sensu ta próba czasowa. Dobra. Może teraz się uda. Dobra, może teraz się uda ta próba czasowa. Już mam trochę dość tych prób czasowych. No co jest, no?
Dobra. Już mi się powoli cierpliwość kończy. Dobrze, wreszcie tu przyjechałem na ten lasek. Dobra. Już jedziemy. Boję się, że z RC Bandito będzie gorzej, bo już robiłem tą próbę czasową. To jest jakaś masakra. Dobra. Lecimy z tym. Czy tam pociąg jedzie? O nie, to jest głupi pomysł był. Tak, pociąg jedzie. Kurde. No kurde, no. Musiałem na niego zahaczyć, no musiałem. Ciekawe, ile będzie trwało to nagranie. Ciekawe, ile już w ogóle nagrywam to próby wszystkie. Znowu mnie wybiło. Znowu mnie zabraknie tych kilku sekund. Ale dobra, trudno. Cisnę na maksa. Może teraz się wreszcie uda. Dobra. Nie wiem, po co tu spuściłem koła na dół. Dobra. Teraz było pięknie. Nie! Co jest, no? Przecież tego kontrolę miałem trzymanego, no. Dobra, już mi się powoli cierpliwość już nie powoli, już mi cierpliwość skończyła praktycznie. Dobra, miałem chwilę przerwy. Może teraz lepiej pójdzie. Dobrze. Dobra. No znowu pociąg. Dobra. Pyk. I teraz będzie dobrze. Teraz cały czas A mam trzymane. Dobra, odbiłem mnie trochę. O, idealnie. No nie! Dobra. Dobra, jedziemy. Co jest? Co się stało? Nie?
Co jest nie tak z tymi próbami czasowymi, no? Dobra, ja biorę inny motocykl, bo to jest jakaś masakra. Dobra. Dobra. Spowolniło nas, ale to jest Shotaro, więc nic z tego. Zaraz to nadrobimy. Ech. Tunek. A w ogóle tych przedmiotów kolekcjonerskich w ogóle nie wykonuję. Nie wiem czemu. Duże pojazdy, mam Terrorbite'a i MK2 opresora. Więc pokczampik. Dobra. Shotarą to jest bardzo łatwo, tylko najgorsze jest dotarcie do tego celu, bo tam wszędzie to się można wywalić. Wszędzie są jakieś kamienie, jakieś wszystko rozwalane. Pięknie, wbicie na pas startowy. Piękne. Dobra, to nie, to na razie w oczy. Ale spięty ten typo. Se jedzie na szotarku. Ale on usyfiony jest. Dobra, myślę, że teraz też się uda. Znaczy w sensie, że się uda, w sensie, że się teraz na bank się uda. Jeśli nie przewalę żaden kamień. Bo z czasem jestem ok. Myślę, że na serio też będę mieć zapas. Więc teraz może pojadę spokojniej. To łatwa to próba czasowa. No. Łatwa. Essa. Dobra, siema, cześć, widzimy się teraz po cięciu. Teraz robimy próbę czasową dla RC Bandito. To będzie jeszcze większy rage. Już patrzyłem tą próbę czasową. Więc to będzie jeszcze większy rage. Coś tak czuję. Tak strasznie mnie irytuje, jak to zarzucę go na boki, no właśnie.
To jest jakaś masakra. Jak odrzucę tego, no. RC Bandito. Dobra, jedziemy. Tutaj, pyk, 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 pyk. Dobrze. Jeśli chcecie na kanale więcej prób czasowych, jak będą, to mi zostawcie łapki w górę i tam ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie. Ja postaram się odpowiadać zawsze, jak będziecie coś pytać się albo cokolwiek. Więc okej. Teraz tu mnie nie zarzuciło, więc jest git. Też mnie nie zarzuciło. Dobra. Nie! Ale dalej dam radę, mam jeszcze szansę. No serio, no nie zaliczyło mi tego punktu. Ja bym sobie zmienił ten napis, bo to Bandito to mnie irytuje trochę. Dobrze. Dobra, trzeba ominąć. Wtedy chciałem zobaczyć, czy da się pod parem wjechać, ale to trzeba mieć dobrze opanowane to RC Bandito. Ja tym nigdy nie jeździłem, bo ja to dopiero kupiłem, bo było na tańsze. Więc dobra, teraz tu gdzieś ten punkt był. Dobrze. Tu, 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 tu. Teraz tu gdzieś. I teraz jest chyba już wyjazd. Teraz trzeba uważać tutaj na te trybuny. Dobrze, nie przewaliłem w nie, więc jest ogromny progres. Dobrze. I teraz mi się wydaje, że już jest powrót do punktu A. Tak. Jest już ten moment. Dobra, zdążyłem to już. Zdążyłem. Eluwina wszystkim. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach. Piszcie, czy chcecie więcej GTA na moim kanale. A teraz żegnam się z wami. Cześć!